Siemanko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Outlast dwa. Z tej strony Mieniak e, i zaczynamy tam, skąd skończyliśmy, czyli w szafie. Oczywiście. E, I słuchajcie, już na kanale powinien być odcinek pierwszy. Mm, nie ukrywam, trochę żałuję, że tak długi, bo e, chyba prawie godzinę, niestety. Ale już postanowiłem go wrzucić, a, gdyż to by nie było, nie miałoby sensu, jakbym miał nagrywać wszystko od nowa. Jak już wspominałem też w pierwszym odcinku, nie chcę niczego udawać, nie chcę udawać ża- żadnych emocji, ani nic yy, z tych rzeczy. No dobrze, na czym ostatnio skończyliśmy? E, porwan, porwano Lin, Lyn, przepraszam, nie Lin, tylko Lyn. E, I jakiś tutaj frajer chodził e, z latarką. No ale dobra. Otwieramy drzwi. E, też zauważyłem, że wczoraj... E, no idzie ten frajer, kurde. Też zauważyłem, też zauważyłem, że strasznie, e, straszny był problem z dźwiękiem w grze. Mam nadzieję, że tym razem będzie wszystko dobrze. Postanowiłem to zmienić. Bo biegniemy, nie ma na co czekać, tylko patrzę, czy jest jakaś... Okej, wchodzimy, dobra. Znowu to światło. I oczywiście znowu jesteśmy w szkole. Kurde, chciałbym się dowiedzieć, o co dokładnie chodzi z tym światłem. No dokładnie.
Dreaming. Or out of my fucking mind.
Raczej ci się kurna pokręciło.
Music class.
Jakaś melodyjka klimatyczna gra. No nie! Od nowa! Nie wiem, czemu tak długo się to nagrywa. Dość długo też w tą grę nie grałem, była dość długa przerwa. Ja miałem dość długą przerwę.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry.
Ja pierdzielę.
Just
Pies mi chodzi po domu.
remember.
Trochę się zlękłem. Dobra, zobaczymy.
How the fuck do I get out of here?
Jest jeszcze druga w nocy. I pies mi tutaj takie różne psikusy wyprawia.
There's no picture. Just noise, but I saw it. I Know I saw it.
O, nagra... nagranie od tyłu. Znaczy, e, dźwięk od tyłu. I pytanie, dlaczego nie widać, dlaczego nie widać obrazu? Czyli można wnioskować po tym, że prawdopodobnie wszystko, co się dzieje, to dzieje się w jego głowie.
Jessica and Lynn.
O Jezus.
When we were...
Czyli, czyli, czyli dobrze mówiłem.
Fuck.
Na tym zdjęciu jest Lynn, e, Lynn i ta Jessica.
No, I thought this could get worse.
Z którą nie, nie wiem dokładnie, o co jeszcze chodzi, nie? Oczywiście, tam gdzie światło zamknięte, bo jakby inaczej. Tam nie idziemy, bo jest ciemno jak w dupie. Haha. Tutaj nie mogę przejść. Ja pierdolę. Reload. Powiem też, że godzina, w którą tą gra, y, o której w to gram, nie pomaga. I to wy myślicie, że ja do niego podejdę. Nie no, oczywiście, każdy normalny do niego by podszedł, nie? Dzień dobry, ja chcę tylko porozmawiać. Kim pan jest? <laughs> Nie podoba mi się to. Muzyka coraz głośniejsza. Jak się odwrócę, to do mnie podbiegniesz? Tego nie widzę. Dobra. Proszę stać w miejscu. Proszę stać w miejscu. Ale mam wrażenie, że zaraz, zaraz na mnie ruszy z impetem, nie? <laughs> No nie, ja się boję tu wchodzić. On tu będzie. Na sto pro. Shit, shit. No. Dobra, mogę zamknąć drzwi? Zostaw to. Weź baterię. Baterię bierz. Będzie za drzwiami, nie? Otworzę i wyskoczy mi na ryj. Nie.
Nie! Nie! Wypierdolaj! Co za chore... Chore gówno. Się zawsze zastanawiam, po cholerę ja w to gram. Nie pamiętam, czy już mówiłem to w tamtym odcinku, czy też nie. Ja mam takie coś, że w pewnych, w pewnych momentach mam strasznie ochotę pograć sobie jakiegoś horror, horrorka, a gdy przychodzi co do czego, to nie mam ochoty, znaczy odechciewa mi się. I żałuję, że w ogóle się na to zdecydowałem. Spokojnie. Zdecydowałem. Dobra, jest zima. I nic kompletnie... E, to wiatr, spo... Spokojnie. No to kurczę, nieźle.
You're him, ain't you? The outsider. No, kill you, didn't they?
Nie, tutejszy. Nie poznajesz mnie?
Not yet.
Well, they'll do it if they find you out here. Come on.
Who are you?
My name's Ethan.
But I mean, are you one of them? And which side are you on?
You mean, why ain't I trying to kill you?
No, dokładnie.
Unborn. Seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The, the, the heretics.
Didn't say squat when my wife got scalded. Had to get cast out. Didn't complain when Nah pressed himself on my Anna Lee. And she not but fifteen.
I'm sorry.
But when he said my grandson, baby he'd put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
To. Dobra, ziomek, ja zgaszę to, bo ci się strasznie świecą oczy. Czy wy też macie wrażenie, że to jest jakiś podstęp? Bo ja niestety mam cały czas wrażenie, że on jeszcze coś odjebie.
Źle mu z oczu patrzę.
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life.
Chyba aż sobie aż zapalę.
I noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was eight months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. What do you know?
A jednak nie.
You seen her?
It's why we came here.
Is she all right? Please, mister, just tell me she's okay.
To jest ta, która nas lizała?
She's fine.
Oh, thank God.
Czy to jest ta z...
Oh, thank God. And God bless
Z tym... Z tym toporem, takim ala toporem.
you. Get you inside.
<laughs> Chyba nie. Mogę wziąć łopatę? Najwyżej mu przy... przywalić? No ja mamy chyba wyjścia.
Wait now.
O, ta dziewczyna, ta druga kobieta z takim ala krzyżem, nie? Co nam wbija w brzuch. Dobra, ziomuś, nagrywam cię. Będą dowody.
Ah! Oh, oh, hey.
O, co jest?
You really busted your head open, didn't you?
I'll be okay. I...
Dobra, zamykamy drzwi.
All right,
Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł. Najwyżej jakbyśmy mieli uciekać, to...
here. You can hide.
To...
Fix up.
byśmy mieli wolną drogę ucieczki. Ale oczywiście nie. Wszędzie tutaj muchy latają. Ziomuś! Smacznego, kurde! Czy te muchy chodzą po wodzie? W ogóle muchy chodzą po wodzie? O, bo nagrywamy wszystko. Aha, i ja mam wejść do piwnicy. <laughs> Nie no, spoko.
It's all right. You just relax here. I'll keep you safe. You rest up and heal.
Obronisz przed...
Ethan can't treat you right.
Mogę się właśnie zabandażować? Nie. Nie mogę zabandażować głowy, a niestety. Śpi. No ta. Dobra, no nie mam wyboru, nie? No to idziemy. Lulku. Ja wam powiem szczerze, na jego miejscu bym nie zasnął, nie? Bałbym się, że obudzę się z nożem na gardle. A po drugie, każdy by mnie na dole, jak ja bym tam spał, to każdy by na dole mnie usłyszał. Jak ja chrapię, to mury
I'm scared.
się trzęsą.
Please.
To już było...
I ain't hiding nothing.
Righteousness cannot pass in blood by loins, blood of your heart.
Ona tu jest. Ta, co nas goniła na początku.
Can't talk to I copied him a hundred times.
Poznaję jej głos.
If I knew where the outsider was,
Halo?
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. Knoth questions even now other heretics at chapel.
Gdzie ty jest?
God will guide.
I ain't a hurt.
Gdzie oni są? Halo?
You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since to deny.
Please, please just let me talk.
Gdzie ona jest? O tu. Czyli to nie jest jego córka, to ta druga, ta co nas lizała.
No, the outsider. His seed begat the enemy. God and the prophet both want his blood.
Just let me talk to Knoth. I can explain.
God don't hear dead men.
Miałem na odwrót słuchawki w ogóle. Czyli go zabiła, super.
Still.
Ona mnie chyba widzi.
Your penance. God loves you. God loves you.
Ty jesteś posrana.
The Adamite to the devil.
Dobra, idziemy stąd.
I hope you find your daughter.
No hop. Halo. Halo. Chcę wyjść. A. Nie no tak, jasne. Zróbmy hałas.
You didn't give me up to her. Not even though she... Thank you.
Ale nie, no dobra, okej. Co, co, co do czego, jak chwilę zamknę drzwi. Co do czego, yy, tego tu nie było. Paul, musisz powiedzieć papie, że Anna Lee była chora. Naprawdę poszła do swojej mamy i reszty trędowatych. Bardzo cierpiała. Była w zbyt złym stanie, żeby ją przebadać, więc ją odesłałem. To wszystko, co mogłem zrobić. Musisz powiedzieć, że nie zrobiłbym tego, gdybym miał inny wybór. Bo kochałem tę dziewczynę bardziej niż własne życie. Nie wiem, czy papa Knot mi uwierzy, ale musisz go przekonać, że mówię prawdę. Bóg cię kocha. Twój kuzyn Ethan. Chciałem powiedzieć Ethan. Ethan. O, bateria też się pojawiła jakimś magicznym, magicznym e, sposobem. Dobra, otworzymy sobie film. Znaczy jego komentarz. Nie wiem czemu... A, tego nie otworzyłem, dobra.
That woman, or whatever she is, beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a, a chapel.
No dokładnie. Ale co jak co? Na początku szczerze nie wierzyłem mu. Myślałem, że jakaś akcja się odpierniczy. No ona przyszła oczywiście tędy, bo to było zamknięte. Ona ma klucz do wszystkiego. Nic się tutaj nie pojawiło dodatkowego. A i dokończę, bo pewnie zaraz będzie akcja. No jak ja, ja... Słyszeliście to? Jak mu tak bardzo nie wierzyłem, to... No gościu okazał się, no kurwa, no spoko ziomek, no. Gdzie ja mam w ogóle iść? Cicho. Pewnie tam. Tu jest ten dom, nie? Gościu mógł nas sprzedać, by przeżył, tak? Prawdopodobnie, albo mimo to, że by nas sprzedał, może ta babka posrana by tak zabiła za to, że próbował mnie uchronić. Ewentualnie wcisnąłby kita. Przynajmniej ja tak na jego miejscu bym już prędzej zrobił, że wciśnił, wcisnąłbym kita, że udawałem, że chcę mu pomóc, a potem chciałem go wydać, nie? Ogólnie też mamy, widzę, moc super regeneracji, gdyż przespaliśmy się chwilę i mamy wszystko już w porządku z głową. Pływamy.
Is blood, but it is joyous all, and we
To on to mówi do mnie.
Arbor place great,
Nie no, ja jestem y, zawodowym pływakiem.
but all
Pływałem z Otylią.
our salvation. God is is his prophet and not
Mi nic nie grozi. Jest zapis gry, a wiecie, co to oznacza? Zaraz coś na sto procent w chuj mnie będzie goniło, a ja będę musiał spierniczać. Brać nogi za pas.
Fucking Christ!
O. Heretycy.
Nie wiem, czemu to mi się strasznie z Wieśkiem skojarzyło trójką. Tam było takie drzewo wisielców. To w ogóle są jakieś... Ale oni tak wyglądają, czy to mają tak na łbie? Szczerze, nie, jeżeli to jest ich prawdziwa głowa, tak naprawdę wyglądają, to nie chcę, żeby to coś mnie goniło. Dobra.
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn.
No, oczywiście, jeżeli ktoś ci powie, nie?
They flayed them. Nailed them to wood.
Znowu...
She was just a kid.
E, znowu wielbiciele... Spokojnie, tylko dygłem. A znowu wielbiciele... A to ja wiem. Słoniny. Ja wolę nie. Coś strasznie... To szumi!
Oh, fuck me. Not her.
Znowu kogoś zajebała, no to jest... Ej, no co jest? No nie nagram tego. No co za bullshit. Dobra. Spokój, spokój. Spokój. Jak oni mnie widzą w tych krzaczorach? Gdzieś tu musi być... No super, ja jeszcze mam wiedzieć, gdzie biec. No na pewno. Wskocz na to, proszę. Wskocz na to. No, oddech, oddech. Głęboko oddychaj, no. Wdech, wy... Bierz baterię, bierz baterię. Ciii.
Masakra, nie, jak oni mnie przez to widzą, ale okej, nie. He, he, nara, frajerzy. Zaraz ogólnie muszę kończyć odcinek, żeby znowu się... Żeby znowu nie nagrywać godzinnego. Chyba lecimy. Dobra, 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 spoko, spoko. Tak mi się wydaje, że jeszcze z pięć minut i będzie git. Szczerze, też bym się powiesił. Już, uspokój oddech. Widzę wszystkie możliwe, szybkie drogi ucieczki. Koń i tak dalej zostają tutaj zniszczone. Nie, spoko, ziomek, ja się do ciebie nie zbliżę. Czy rozumiem, że tutaj do drzwi nie wejdę, tak? Wrócę. Nie zamknę tego, super. Jest zapisywanko, no kurde, ja chciałem skończyć już. Chciałem iść.
Thou art barren, and bearest not. Thou shalt.
O, o kurde! Gdzie on był? O, super.
And the countenance of angel of God.
Do widzenia! Dobra, zajebali mnie. Zajebali mnie. Zajebali mnie. O Jezus Maria. Gdzie ja mam iść? Kurde, musiał się gdzieś schować. No chodź tu. Chyba, słuchajcie. Eee, ten odcinek już trochę trwa. Eee, że był taki długi. Postanowiłem go teraz nagrać trochę krótszy. Mm, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jeszcze raz zapraszam was do komentowania, lajkowania filmu, jeżeli wam się spodobał. Oraz jeżeli chcecie oglądać mnie na bieżąco, chcecie dostawać powiadomienia, kiedy wrzucam film, zasubskrybujcie mój kanał. A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.